Cześć, ja jestem Klockowy Kacper, a to kolejny odcinek na tym kanale. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się tą oto siatką Lego, w której to znajduje się duży kubeczek Pick a Brick, który sobie zakupiłem w austriackim Lego Store, a dokładniej to w Wiedniu. Zapłaciłem za niego 18 euro, co w przeliczeniu na tamten czas, czyli na połowę czerwca, dawało 81 zł. Z tego co pamiętam, wychodzi to o złotówkę drożej niż w Polsce. Tak dokładniej to zaraz zrobimy sobie unboxing tego kubeczka, pokażę wam, ile oraz jakich elementów sobie wziąłem oraz porównamy sobie ceny z polskim Bricklinkiem. Was teraz zachęcam do zostawienia łapki w górę, nowych widzów do subskrypcji kanału, a teraz przejdźmy sobie do unboxingu tej właśnie siatki, jak i samego kubeczka. Czas więc na unboxing i tutaj powinno pójść łatwiej niż jak w przypadku kubeczka z Arkadii, ponieważ nie mam tutaj nic zaklejonego oraz pospinanego. Sam kubeczek prezentuje się właśnie tak, no i w dzisiejszych czasach mamy taką sytuację, że przez to, że nie możemy sobie upchać kubeczka tak jak chcemy, myślę, że raczej jakbyśmy sami upychali te elementy, to mogłoby się udać ich więcej po prostu napchać, to w ramach rekompensaty po prostu pracownik dokłada nam garstkę, czy też nawet sporą garstkę jakiegoś elementu. Ja niestety trochę nie skumałem, jak byłem w Austrii i wybrałem sobie, no taki można by powiedzieć, nie najlepszy element, ale już trudno. Powiem wam szczerze, że spodziewałem się, że pracownik mi właśnie jeszcze trochę go dosypie tutaj, ale nasypał dosyć sporą łopatkę tego elementu tak luzem, ale już trudno, no nie mam co z tym zrobić. A teraz przejdźmy sobie do unboxingu samego kubeczka. On jest tutaj posklejany taśmą, także spoko, nic się z niego nie wysypało. No a teraz samą zawartość mogę wysypać. No i zobaczcie, tak to się prezentuje. Tych elementów jest tutaj naprawdę sporo, ale to sporo. Jestem aż ciekaw, ile ich w sumie będzie. Wszystkich? No, myślę, że może to być ciekawa sprawa. Nie wiem, czy koło 1000 się tutaj uzbiera, chociaż w sumie jest naprawdę spora ilość takich drobnych elementów. Jak widzicie, tak to się wszystko prezentuje. No naprawdę tych elementów jest tutaj cała, ale to cała masa, więc ja teraz biorę się za liczenie tego wszystkiego, no i zaraz do Was wracam z tym, ile tutaj wszystkiego jest oraz z porównaniem z polskim Bricklinkiem. Dobra, ja już mam wszystko podliczone. Na początku jeszcze Wam powiem zasady, na jakich sobie porównuję to właśnie z Bricklinkiem. Także lokalizację oczywiście ustawiałem na Polskę, elementy musiały być nowe, no i minimalna ilość musiała być taka, jaką mam tutaj właśnie w tych woreczkach. Zaczniemy sobie od tego elementu. Jest to tile 1x1 w kolorze Sand Blue, no i tych tutaj elementów mam akurat 449, także myślę, że jest to naprawdę sporo. No i na polskim Bricklinku najtaniej ten element kosztował 12 groszy, co w całości za taki woreczek 449 sztuk dawałoby 53 zł oraz 88 groszy. No myślę, że jest to sporo, biorąc pod uwagę, że ja za cały ten kubeczek, wszystkie te elementy zapłaciłem około 81 zł.
Następnie takie oto białe groszki z dziurką. Ich mam w sumie tutaj 124 sztuki. Na Bricklinku najtaniej 9 groszy, co w całości dawałoby 11 zł oraz 16 groszy. Myślę, że te elementy fajnie można wykorzystać do jakichś zimowych makiet, czy też w połączeniu z czarnymi elementami tego właśnie typu do budowy jakichś brzus, czy właśnie innych drzew. Następnie zielone kwiatki. Ich mam tutaj akurat 243 sztuki, najtaniej na Bricklinku również 9 groszy, no i za całość by tutaj wyszło 21 zł oraz 87 groszy. Ja ten element właśnie w takim klasycznym zielonym kolorze już naprawdę od dawna chciałem mieć, no i cieszę się, że właśnie udało mi się aż tyle go zdobyć w tym kubeczku. Dalej mamy takie oto białe elementy. Są to tile 1 na 1, z tym, że są one właśnie o tutaj zaokrąglone. No i myślę, że one też się do jakichś zimowych makiet przydadzą. No i tego elementu mam 160 sztuk, znowu 9 groszy za sztukę na polskim Bricklinku, więc za całość wyszłoby 14 zł oraz 40 groszy. Następnie płytki Dark Red w rozmiarze 1 na 2. Tego elementu mam 72 sztuki, najtaniej na Bricklinku 11 groszy, czyli za całość na Bricklinku 7 zł oraz 92 grosze. Myślę, że to jest ogólnie taki element bez większej historii. Następnie takie oto zielone trawki, czy też właśnie jakieś łodygi pod kwiatki. No i tego elementu mam 164 sztuki, najtaniej na Bricklinku 16 groszy, więc za całość 26 zł oraz 24 grosze. No i powiem wam, że właśnie tych akurat trawek od dawna chciałem mieć więcej. Myślę, że fajnie je można wykorzystać chociażby do zbudowania jakiegoś iglastego drzewa. No i tutaj się po prostu cieszę, że mam tyle tego elementu, chociaż w sumie teraz tak myślę, że mogłem go sobie wziąć jeszcze więcej. Następnie płytki w kolorze tan, czy też po prostu w kolorze piaskowym o rozmiarze 1 na 1. To jest zawsze użyteczny element do formowania terenu, czy też do budowania budynków. Zawsze tych płytek 1 na 1 moim zdaniem warto mieć sporo. No i mi się właśnie ich sporo udało dostać, ponieważ 271 sztuk. Najtaniej na Bricklinku znowu 9 groszy. Jest to taka dosyć popularna cena tych elementów. W sumie nie wiem czemu. No i za całość wyszłoby 24 zł oraz 39 groszy. No i tutaj jestem naprawdę bardzo zadowolony, że tyle tego elementu mam, chociaż jeszcze nie wiem, co z nim zrobię. Najwyżej komuś sprzedam albo się wymienię pewnie z jakimś ziomeczkiem z cebulowej ekipy. Następnie takie oto tile w kolorze dark bluish grey, czy też po prostu w kolorze ciemnoszarym. One są 1 na 1 i są to ćwiartki koła. Ja wam powiem, że te elementy są według mnie naprawdę bardzo spoko do jakiegoś formowania terenu, gdy na przykład budujemy snotem oraz freeformem i na pewno do budowy skał również się to przyda. No i tego elementu spośród wszystkich mam najwięcej, ponieważ aż 534 sztuki. Jest to naprawdę sporo i również nie wiem, co z tym zrobię. Może tutaj również gdzieś to sprzedam albo się właśnie powymieniam. Najtaniej na Bricklinku ten element 12 groszy, więc za całość wychodzi 65 zł oraz 16 Groszy, więc no to już jest ponad połowa, a nawet taka dobra ponad połowa kubeczka, no i jestem właśnie zadowolony z tego elementu, ale chyba mam go właśnie trochę za dużo, ale to się jeszcze zobaczy, bo myślę, że gdzieś się on na pewno w moich makietach przyda. No i następnie taki element, którego w sumie nie chciałem tyle mieć. Tutaj lekko mój błąd, ponieważ właśnie ten element dostałem jako taką gratisową garść od pracownika. Wiadomo, w dzisiejszych czasach tak to działa, ale w sumie właśnie spoko, że ci pracownicy nam dorzucają jakieś elementy za to, że sami nie możemy sobie tego kubka upchnąć jak chcemy. Oczywiście są to wedge w kolorze dark tan o rozmiarze 2x2. Ogólnie są to bardzo fajne elementy, może gdzieś je wykorzystam, wtedy bym musiał pewnie zbudować jakąś właśnie dark redową podstawkę pod makietę. No i tego elementu mam w sumie 127 sztuk, najtaniej na Bricklinku 11 groszy, czyli za całość wyszłoby 13 zł oraz 97 groszy. No myślę, że na pewno mam tego elementu trochę za dużo, ale może go jakoś uda mi się wykorzystać. No a jak nie, no to pójdzie na jakieś wymiany czy też handel, jak pewnie sporo z tych elementów. No i na samym końcu worek, który jest najbardziej wypchany objętościowo, no i są to oczywiście liście w kolorze bright green. No i tych liści mam tutaj 55 sztuk, czyli w sumie naprawdę dosyć sporo. No i z tego się bardzo cieszę, Lego liści nigdy za wiele. Najtaniej ten element na polskim Bricklinku 75 groszy i za całość by wyszło 41 zł oraz 25 groszy. No i muszę przyznać, że z tych liści jestem naprawdę bardzo, ale to bardzo zadowolony, że tyle właśnie ich się mi udało do tego kubeczka napchać. W sumie to bardziej przez ręce pracownika. Dobra, a skoro wam zaprezentowałem czego oraz ile tutaj jest, no to teraz czas jeszcze na trochę statystyk. Wszystkich tych elementów jest tutaj aż 2199. No brakuje jednego do 2200, więc prawdopodobnie musicie mi wybaczyć ten lekki clickbait w tytule, bo prawdopodobnie właśnie użyję tutaj, że jest 2200 elementów w tym kubeczku. Jeżeli chodzi o to, ile wyszło za sztukę, to jest to 3,7 grosza za element, czyli naprawdę bardzo, ale to bardzo dobry przelicznik. A jeżeli chodzi o polskiego Bricklinka, to tam za te wszystkie elementy zapłaciłbym aż 280 zł i 24 grosze, co jest praktycznie 3,5 razy drożej niż ja zapłaciłem sobie za ten kubeczek w wiedeńskim Lego Store. Wiadomo, pewnie gdybym brał na Bricklinku te elementy, to niektórych wziąłbym mniej, może niektórych więcej, ale w takich ilościach mi je pracownik nałożył. Wiadomo, ja tam w jakimś stopniu to kontrolowałem, ale nie było to tak kontrolowane, jakbym kontrolował to właśnie ja sam. No ale takie mamy teraz czasy, no i z tym nic nie mogę zrobić, a ja i tak jestem bardzo zadowolony z tych elementów, jakie udało mi się w tym kubku zakupić. No i jeszcze jedna statystyka. Na Bricklinku, gdybym oczywiście robił takie zakupy, no to średnio za element wyszłoby 12,7 grosza, no i oczywiście, tak jak w przypadku całości, jest to 3,5 raza drożej. Dobra, myślę, że wszystko Wam już tutaj zaprezentowałem, ile oraz jakiego elementu mam, dodatkowo było porównanie z Bricklinkiem, no to teraz czas na nic innego jak na podsumowanie.
Podsumowując, muszę przyznać, że jestem naprawdę bardzo, ale to bardzo zadowolony z tych elementów i muszę powiedzieć, że było po prostu warto wydać te 81 zł na duży kubeczek Pick a Brick w wiedeńskim Lego Store. Jeżeli chodzi o elementy, z których jestem najbardziej zadowolony, to na pewno będą te tile w kolorze Sand Blue oraz te ćwiartki koła w kolorze Dark Bluish Grey, no i do tego wszystkie roślinki i myślę, że jeszcze płytki 1 na 1 w kolorze tan, ale ogólnie całościowo, tak jak mówiłem, jestem naprawdę bardzo zadowolony z tych właśnie elementów. A wy w komentarzach możecie pisać, co sądzicie o tych elementach, jakie sobie wybrałem oraz jakie macie doświadczenia z zakupami na ściance Pick a Brick. A jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę. Nowych widzów zachęcam do subskrypcji kanału, a w tym odcinku to by było już na tyle. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć!